Z ekipą COLWAY TV gościmy dzisiaj w Zakroczymiu. Jesteśmy na spotkaniu uroczystym Krysi Derbin. Jest to spotkanie jej struktury, ale też bardzo prywatna impreza, dlatego że obchodzi dzisiaj swoje urodziny. Zostaliśmy na nie zaproszeni. Była uroczysta kolacja, było wręczenie prezentów, wyróżnień, a teraz są tańce. Relacje serdecznie Państwa zapraszam.
Witam moich wspaniałych gości. Jestem szczęśliwa, że spełniło się moje marzenie, to znaczy, że udało mi się zaprosić zacną grupę moich ulubionych współpracowników i mojego ukochanego prezesa i mojego ukochanego trenera w takie magiczne miejsce, jakim jest Złotopolska Dolina.
Człowiek jest wtedy szczęśliwy, kiedy jego praca jest przyjemnością, a kiedy wszyscy ludzie, którzy go otaczają, są przyjaciółmi. Jesteście w dobrym czasie, w dobrym miejscu i w bardzo dobrej kompanii. Jest to czas, miejsce i kompania, w której można zrealizować swoje marzenia o życiu szczęśliwym właśnie w taki sposób, bo niewiele znam innych miejsc, niewiele znam innych przedsięwzięć, w których można otoczony fajnymi ludźmi, niebanalnymi ludźmi, zarabiać pieniądze z przyjemnością, a praca tą przyjemnością staje się niewątpliwie. I tu można być szczęśliwymi.
Dzisiaj zorganizowałam dla swojej grupy szkolenie z Bernardem Jastrzębskim. Jest to długo oczekiwane szkolenie. Ostatnie szkolenie z Bernardem miałam 2 lata temu i tyle czasu potrzebowałam na zorganizowanie grupy moich oczekiwań, grupy, która po prostu coś wyniesie z tego szkolenia i grupa, która po tym szkoleniu ruszy pełnym rozpędem, bo mamy niesamowite plany, niesamowite cele na ten rok.
Zawodowo zajmuję się energoterapią i Krysia to obserwowała na bieżąco, jak sobie radzę, jakie mam efekty z klientami i moimi zabiegami. I opowiedziała mi o kapsułkach kolagenowych Colvita. Byłam na paru jej prezentacjach, na szkoleniach i cały czas zastanawiałam się, jak to pogodzić, czy klienci będą, stosując moje zabiegi, zechcą jeszcze jakichś innych metod stosować. I okazało się, że to trafem w dziesiątkę.
Staram się pracować tak, żeby osiągać jak największe obroty, bo to po prostu <laughs> daje zysk, daje pieniądze. Staram się moją grupę też przygotować tak do pracy, żeby te pieniądze pojawiły się również w ich portfelach. Jak myślę, jak to poczują, będzie dla nich jeszcze większą zachętą do sprzedaży, do robienia obrotów, do wprowadzania nowych osób.
Byłam dzisiaj świadkiem, kiedy otrzymaliście te wspaniałe odznaki. Dlaczego COLWAY?
Najprościej na to pytanie można odpowiedzieć, dlaczego nie COLWAY? Ja myślę, że dlatego COLWAY, że tutaj spotkaliśmy, myślę, że wypowiem się też za Leszka, ale spotkaliśmy tutaj fajny zespół, dobrze rozumiejących się ludzi, z fajnym liderem. I no, mnie osobiście zachwyciło to, co COLWAY ma do zaproponowania, jeżeli chodzi o produkty. Bo sama dystrybucja, sam system MLM był mi już znany dużo wcześniej i tutaj zauważyłem najbardziej przejrzysty plan marketingowy.
Co jest najtrudniejsze w tej pracy?
Najtrudniejsze w tej pracy jest zmotywować już ludzi, którzy popodpisywali jakiekolwiek umowy, a chcą zarobkować. To jest najtrudniejsze. Ludziom się wydaje, że nie robiąc nic, będą mieli coś.
I jak ich motywujesz? Co jest najbardziej skuteczne?
Namawiam, żeby najbardziej każdy klient mój, czy dystrybutor, czy tam członek, obojętnie, używał produktu któregokolwiek, bo zaczynając od każdegokolwiek produktu ruszy sprzedaż i wtedy będzie widział efekt.
Jakie plany na przyszłość?
3 razy 15 tysięcy.
Plany są troszeczkę inaczej skonstruowane. Ja myślę przede wszystkim o budowaniu struktury. Chciałbym na koniec tego roku mieć w grupie 64 osoby.
Ile mamy na dzisiaj?
No, na dzisiaj jest troszeczkę mniej tych osób. Nie będę podawał tutaj, ile tych osób jest. W każdym razie no, cel jest, główny cel to 64 osoby.
Ja już wcześniej słyszałam o tej firmie, ale nie było jeszcze wtedy kapsułek. I Krysia jak już tak zaczęła bardzo mocno działać, to już właśnie weszły te kapsułki i tym mnie zainteresowała. A poza tym, no nie oszukujmy się, daje też możliwość jeszcze i rozwoju, bo się szkolimy, rozwijamy i zarobku jeszcze dodatkowego, z czego chętnie korzystam.